Dzisiaj robimy operację.
Oho, nawijaj.
Rozdupienia jakichś bajkowych frajerów.
O!
Chcieli zrobić pułapkę, ale są na tyle gałganami, że ją zdetonowali sami.
Oho!
Więc obudziłem się z dziurami w budynku.
O! I my wtedy, jak jest właśnie na walkę, to my mamy swoje okrzyki.
Ta.
A, czyli my może... może...
Tak, i wtedy możemy iść na
Pipo pok?
Wtedy się zbieramy, no.
wojnę. Wtedy się zbieramy, jak jest ruch.
Diables, przedstaw sytuację, dlaczego się tutaj w ogóle zebraliśmy.
Pejo, Pejo. A, zebraliśmy się po to, żeby wysadzić jednych bałwanów.
Nie, musisz cały story time powiedzieć, co się wydarzyło.
No, opowiedz nam.
A, okej, bo, bo
Opowiadaj, opowiadaj.
Zasiądźmy.
jem, ale dobra, to sobie przerwę.
Usiądźcie, usiądźcie.
Tak, zasiądźmy.
Usiądź przy tak, na krześle usiądź, o tak.
Róg wojenny.
Kiedy mój kolega po lewej stronie chillował sobie bombę.
Mhm.
Paru nieśmieszków wbiło sobie po prostu do naszej bazy i stwierdziło, że zarobią pranka. Nie wiem, skręca was już w tym momencie, jak powiedziałem pranka.
Mhm, mhm.
Mhm.
Ehm, stwierdzili, że zrobią sobie pranka, no i zaczęli kopać.
Cofamy się w czasie.
No i nie spodziewali się tego, że chillująca bombę osoba widzi wszystko, co robią. No i w momencie, kiedy podkładali T N T, no osoba, która podkładała, została zabita i uciekli. Tak nam się wydawało.
Spacyfikowana.
Jednak w momencie późniejszym okazało się, że są na tyle tuheadami, że nie potrafią zrobić pułapki i po prostu wysadzili T N T, żeby być <laughs> śmieszni.
Mhm, mhm. P P G. Tak zwane szomaty.
I całokształtnie teraz chcemy po prostu podejść do nich, przywitać się, zostawić im prezent.
Nie będziemy się witać, panowie, wjeżdżamy z grubej rury.
I panie, i panie.
Ja śpię, a oni robią, wiesz, najpierw y, trap chest, że niby niespodzianka, zabijam żelaznego, po czym chłopy robią jakąś pułapkę z linią, wiesz, tą trapwire i sami w to wchodzą wychodząc, no debile.
Nie no, popogi.
Więc finalnie, co się dzieje? Loguje się, jest dziura, drzwi do domu nie ma, wszystko wydupione, a dopiero się budujemy. Dlatego chciałbym zmobilizować was, gumisie, z racji, że jesteśmy sąsiadami, do pomszczenia tego incydentu. Kto się zgadza, niech wzdmi w dzwon.
dwadzieścia C P tam.
Myślę, że gumisie są solidarne.
Zwierzak, jakiś problem?
Kubo, musisz...
<laughs> Ja mam ruch! Gumisie są solidarne i myślę, że są gotowe.
Walnij w ten róg. Walnij.
Dobra, uwaga.
Uwaga, rogulec! Oho, lecimy.
Jesteśmy gotowi i przygotujemy, tylko że ja nie mam seta akurat, ale dobra.
No.
Tam jest wafel, tam jest gruba mruwa, która jest tiktokerką, ale bardzo groźną.
Mhm.
Trzeba na to uważać. Nie netheryt, netheryt.
Nie, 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 nie. To jest ze zero groź...
No i wiadomo, Kuba. Kuba.
Tak, Kuba robi za dwóch.
Spoko.
Kuby nie lekceważmy.
Kuba, je, je, jego ego robi za dziesięć, ale my mamy... My wchodzimy,
A no wiadomo.
Ale czekaj, to S K K F jeszcze trzeba wziąć, bo on jest tutaj i chodzi.
niszczymy, wychodzimy.
Nie no, tragedia.
On śpi.
To może on zaspany.
Nie, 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 on jest zaspany.
Oj.
Zawsze i wszędzie waleczne rycerskie, każda przygoda zabiera nam dech. Zobacz sam, jak gumisie skaczą
Jak gumisie skaczą tam i siam.
Tam i siam! O gumisie każdy świat już zna!
Bo gumisie skaczą tam i siam. Gumiś to
Gumiś to fajny miś!
Zobacz sam, jak gumi się skaczą tam i siam.
Bo gumi się skaczą tam, coś tam, co.
Gumiś to fajny miś.
Ej, dobra, przerwa na jedzenie, bo już się zmęczyłem.
Bez kitu przerwa, czekajcie, czekajcie. Pauza, pauza w hymnie. Jezus Maria, jaka ciężka haruwa.
Boże.
Dobra.
Jesteśmy obok już.
Czy jaki jest plan? Wjeżdżamy z mieczami na pełnej?
Ale no cel, pierwszy cel musimy obrać. Pierwszy cel.
tak, Tak, pierwszą osobę, no.
Wafel, bo jest najpotężniejszy.
Wafel, Wafel, wjeżdżamy
Tak, on
no, no,
cel i
Wafel, mruwa, żelazny, Ewa.
Wszystkich tych, co mają nederowe chyba sety.
Wafel, mru... żelazny co chwilę ginie, on pewnie bez seta biega, więc
No.
Dobra.
jego to można skipnąć.
Wafel jest pierwszy,
Dobra, Dobra, dobra.
Hymn, hymn!
Go, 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 go!
Do hymnu! <laughs> Ja pierdolę, jaki kancer.
Misie harcują, po lesie szarżują.
Są!
Uderzam w tarczę!
Przygoda
Do ataku!
Do ataku!
Zobaczam!
Jak gumi się skaczą tam i siam! Bo gumi się każdy świat już zna! Gumiś to fajny miś! Kubę, Kubę!
Let's go!
To czary i
Kubę!
O, o, o!
Kubę! Lognął!
O!
Lognął! Lawa!
O!
Kuba lognął!
O!
Tam jest, tam jest!
A!
Kurde!
Możemy porozmawiać!
Diablesa zbierajcie!
Diablesa zbieram! No Diables tym...
Diablesa zbieramy, szybko tutaj, tutaj, tutaj!
Szybko, zbieranko, zbieranko!
Zebrałam, zebrałam.
Tutaj jest Kuba, tu Kuba lognął!
Kuba strzela! Nie, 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 nie logonął! Jest na wodzie, na wodzie jest!
Na wodzie, no, woda, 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 woda.
Wjazda, wjazda, wjazda na wodzie, wjazd na wodę!
Łóżka zniszcie! Łóżka zniszcie!
Kubę, Kubę!
Kubę!
Flagę!
Walić w szmatę!
Łóżka niszcie!
Po lesie szarżują.
Wal go, wal go!
Jest przepis na gumisiowy.
Kurde, ten knockback!
Jezu, ile on ma pereł?
Kurde, no.
Stary biega z tymi perłami.
Misie
On rzucił, dobra. Fall back, fall back, fall back, fall back.
Goni, Cedi nas goni.
Cedi, go Cedi, go Cedi, go Cedi!
Nie mnie, nie mnie!
Lecimy, lecimy z nią! Ogień, ogień, ogień!
Nie, nie ufajcie żelaznemu. Typ do nas wali z łuku z daleka.
No, on
Ta, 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 biała flaga. O, dobra, nice! Uuu! Dobra, palimy wroty, palimy wroty na razie! Spokojnie, spokojnie, palimy wroty, palimy!
Do balona, do pomarańczowego.
Do pomarańczowego, do pomarańczowego, regroup, regroup, regroup. Uwaga.
Tylko jak przyjdzie wafel oraz mruwa, musimy palić wroty.
Żelazny zwierzak cię bije.
Oła! A!
Czy no... No,
Aha.
Zwierzak żelazny cię bije.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Trzymam go, trzymam go!
Tak.
Spokojnie.
Kuboks, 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 kuboks!
Ej, ej, oni wywiesili flagę.
Oho.
Idzie Sedi, Sedi tam idzie.
Cedi idzie, no. O, witam. Dzień dobry.
Siema, czy ja bym mógł przeprosić za mój P P G team, który jest idiotą?
Czy Kuba reprezentujesz swój team w negocjacjach?
E, powiedzmy.
Dobrze.
Ale jak są negocjacje, to ja bym chciał, wolał nie być jeden na dwudziestu.
Ale
Ja mogę jeden na jeden.
No to zapraszam twoich teammateów.
Jeden na jeden, oczywiście.
No, ale moi
Może reszta może posłuchać.
My tutaj tylko dla ochrony.
teammateci są idiotami, jak się okazuje.
O.
Kuba!
Dobra.
To fajne tutaj.
Nie, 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 nie. Jakbyście mogli poczekać, bo tutaj...
Tylko obsada.
My tutaj tak.
Okay, Albo wiesz co, to w takim razie na, na, na ten, na świeżym powietrzu może jednak.
Tak, my tylko pilnujemy.
Tak, tak, tak,
Bo będzie, nie będzie tak tłoczno, ja się nie będę bał, że nagle mnie zaatakujecie i ja nie będę miał...
Nie, spokojnie, spokojnie.
Kuba, my jesteśmy honorowi. No spokojnie.
Tak.
Kuba, nie, chodźmy tam, chodźmy tam, bo to głupie.
Dobra.
Kuba, no co ci mogę powiedzieć? Sytuacja jest y, patowa, można by rzec. Mm-hmm. Ponieważ siedziałem sobie w domku, moim grzybie i słyszałem taki dźwięk i potem wybuch. Okazało się, że sprawcami były osoby o nazwie Ewa Zofii, Gruba Mruwa, Żelazny kropka P L,
No Ja patrzyłam.
Cicho, bo teraz
Dajcie mu dokończyć.
Żelazny kropka P L i Wafel X.
Ja ja nie umiem robić takich rzeczy.
W takim razie
Ewa.
Ja też patrzyłem.
No co?
Czy ja bym mógł usłyszeć tylko i wyłącznie Ewrona, proszę?
Słyszałem eksplozję, a potem te osoby uciekające. Nie wiem, kto zdetonował, kto obserwował, prawda?
Dobrze.
Dlatego poszedłem do Gumilandii i zapytałem, czy chcieliby wyjaśnić ten proceder y, razem z nami. Powiedzieli, że oczywiście. A pamiętajmy, że jeszcze była Cedi. O, oczywiście uciek uciekinierką.
mm.
Y, Żelazny w trakcie ucieczki zmarł. To też może warto nakreślić, jeżeli mamy mieć pełny scenariusz.
Mm. Ale on dużo umiera, jak się spojrzysz.
Tak, zauważyliśmy, że w trakcie wyprawy do was zginął dodatkowe siedem razy, więc, że tak powiem, ciężko było zweryfikować.
No parę razy z mojej ręki.
Tak, dlatego y, przyszliśmy y, z, trochę nakreślić o zasady i konflikt. I w konflikcie mieliśmy mm. straty po obu stronach. Zginął X Diables oraz zginęła Cedi. Teraz my X Diablesa, tak, ale Diablesa,
Diables
plecy.
Diablesa podnieśliśmy. Więc względem tego mamy sprzęt Diablesa, mimo że poległ, ale mamy też sprzęt Cedi, bo ona też poległa. Czyli finalnie, konfliktowo, my mamy set Cedi.
Przepraszam, przepraszam.
Mhm.
My mamy set Cedi.
Sorry,
Myślę, że powinniśmy sobie go zatrzymać ze względu na to, że tutaj był ogień zaporowy od niej i ona zaplantowała nam T N T, przez co teraz biedny mister Blaszka, Pracuś, Smurf Pracuś, musi to odbudowywać. Więc jako odszkodowanie mamy set Cedi. Czy jest to mniej więcej sytuacja, na której możemy pozostać i zakopać topór wojenny?
Pytanko tylko, Czy to rzeczywiście T N T wybuchło u tego, czy to jest to, co wybuchła najeczka?
Oczywiście. E, nie, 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 nie.
Nie, jest, to jest nowa dziura. Dobra.
Tak, to jest nowa dziura. nowa dziura.
I ciekawe, Jeszcze u nas było również zasadzone C T, T N T u S K K F-a.
Tak. Sytuacja jest, Kuba, taka, że ja y, zamyśliłem się i oglądałem pewną rzecz, ale miałem dźwięki z gry włączone i słyszałem mm. tylko eksplozję, od-alt-tabowałem i widziałem wyżej wymienione osoby spierdzielające do lasu.
Przede mną.
Mhm.
Więc sytuacja finalna jest taka, że my mamy dziurę, ale za to mamy sprzęt Cedi i troszkę było walki, ale myślę, że już można zakopać ten topór, tym bardziej, że respektujemy białą flagę.
Dobrze.
Mhm.
No dobrze, w porządku.
Ja, do, chwileczkę. Ced, Cedi, czy ty się zgadzasz na takie warunki, jako że ty jesteś główna poszkodowana też przez to?
No, no, no. No. Trochę sadga, no spoko. Zgadzam się.
Zgadzasz się na takie warunki?
Tak, tak.
Ale oroczat.
Ja jeszcze chciałem tylko jeden taki postulat albo prośbę. Ewronie.
Tak?
Czy nie mógłbyś w takim razie też zbudować własnego grzyba? Bo ja bym, moim największym marzeniem jest zwiedzić grzyb, który został zbudowany przez Ewrona, a nie przez Stasia albo Blaszkę.
Będzie, będzie.
Ewron już ma grzyba.
Znaczy, wiesz co, tam gdzie ja stałem, to był taki tak zwany hub, wiesz, główny grzyb, hub.
Mhm. Hub.
Tak, dia, y, znaczy...
Dobra. Czyli mam o, e, wszyscy tutaj, przy wszystkich zebranych, obietnica, że to będzie sezon, na którym Ewron coś własnoręcznie zbuduje.
Mhm. Przepraszam bardzo, na każdym sezonie było coś budowane. Szklarnia, rzeka, pszczoły, a nie pamiętamy o takich rzeczach. No tak, zapomniałem, że nie pamiętamy.
Szklarnia była przede mną.
No, ale była, no to była zbudowana, to na, na każdym sezonie jest mała namiastka. A, przepraszam, na poprzednim y, sezonie pokój żółwi, rozumiem, że też się sam wybudował.
Dobra.
No okej, rozumiem.
A jeszcze tak, był pokój z war- netherwartami, co był cztery w jedną stronę, pięć w drugą i to wszystkich tiltowało.
Tak, o! Tak, dokładnie, dokładnie, był, był, no właśnie. No to rozumiem, że też sam powstał. No jak widać nie. Ale na tym sezonie, Kuba, mogę ci obiecać, że dołożę znaczącą część do mojego grzyba, okej?
Dobra. O! No to cudownie i możemy w takim razie zakopać topór wojenny.
Super.
Super.
No dobra, no to myślę, że jest git.
Naprawdę miłe pertraktacji.
Fajnie, fajnie. No myślę, że jest git. Grzybowy pokój.
Myślę, że jest.
Dobra, wyjdźmy. O! Czy ja... Czy ja...
Ajajajajaj.
O.
O!
Co to było?
O!
O.
Kulturalna eksplozja!
O!
Pułapka.
No ale nic nie rozwaliło.
No.
Oprócz parę owieczek. A się tych... Jedne te krowy.
Została jedna Kuba.
O, bardzo brzydko.
Jedna krowa została.
Straszne. No, Kuba, no chyba musimy powiedzieć, że ja stałem w pokoju negocjacyjnym.
Ale nic nie rozumiem. Mm. Ty stałeś w pokoju negocjacyjnym.
To był zamach.
To był zamach pewien.
A to nie czasem S K K F zrobił?
Ale w takim razie...
Bez kitu, kręci się gdzieś tutaj.
Mhm, mhm.
No to chyba jeden secik z jednym item od Cedi by się należał, no.
Wiesz co? Y, niestety nie mam tego setu. Nie wiem, kto podniósł. Możemy oddać w takim razie... Ale to czekaj, bo trzeba zrobić investigation. Kto to w ogóle postawił? A czy to czasem...
No, to był zamach.
A czy czasem to nie wy sobie splantowaliście, żeby teraz odszkodowanie
Oho.
Ta, ta, ta.
dostać reverse?
Prank, no.
Uwielbiamy sobie niszczyć domy, wiesz?
No.
No nie, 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 chwila, chwila.
Jeśli, Ewron, jeśli to tak było, to ja zamorduję każdą osobę w mojej drużynie,
To trzeba by, trzeba by to sprawdzić. Bo wiesz, Kuba,
I tak mordujesz
naprawdę.
tutaj, bo Kuba,
już, Kuba!
Przypominam, że jeszcze T N T u nas było podłożone przez waszą drużynę.
zobacz, zobacz, Kuba. Pamiętajmy, Kuba, co tu się wydarzyło. Usłyszeli, że za eksplozję można dostać free seta, więc stwierdzili, że sami sobie podłożą jedno T N T, żeby odzyskać seta Cedi.
Mhm. Mhm.
No wiesz, ja, jeżeli...
Nie jesteśmy aż tak inteligentni, Ewron.
Jeżeli to my, to ja chętnie oddam, ale no trzeba by...
Uwierz mi, tutaj się zgadzam akurat.
No tak, ale trzeba by to sprawdzić, no bo jednak pamiętajmy, że...
Na jak chciałbyś to sprawdzić, jak logbook nie działa?
Nie wiem, niestety nie wiem. Nie wiem, no chciałbym po prostu dowiedzieć się.
Chciałem zauważyć, że głównie Kubok Tutaj się poruszał z Diablesem.
Aha, Kubox z Diablesem.
Zgadzam się, Kubox tam wchodził i w momencie, kiedy Kubox wchodził, to pułapki jeszcze nie było.
Mhm, No ja widziałem trochę Ewa Zofii, że latała. Trochę, trochę widziałem.
Ja
I trochę żelazny kropka P L. Co ty żelazny kropka P L robisz?
Ja widziałem Ale
Nie, przepraszam, ja jestem cały czas przed domem.
Wytłumaczysz mi żelazny kropka P L co ro... Jezus, ktoś mnie uderzył.
Ja- ja tylko na
Akurat żelaznego można zabijać do woli, Ewronie.
Gruba mruwa mnie uderzyła.
Więc jak przeszkadza, to absolutnie czuj wolną rękę żelaznego, można bić, a bić, a bić.
O.
Żelaznego można bić.
Czyli mogę?
Znaczy ogólnie jest road to tysiąc na tym sezonie.
Mhm.
Czekajcie, pomysł, ja walę.
Ale fajnie działa
Ej, dobrze, skończmy na tym, y, na czym stanęło, bo te negocjacje będą po prostu e, przedawnione, więc uciekajmy, jest git.
Gruba mruwa. Ja przychodzę jak smerf.
Dobrze, ale jeden, jeden item od Sedi by się należał, bo według mnie to Diables i Kubox, którzy się tam naj, najwięcej...
Ja rozpułka i co teraz?
Dzięki.
No ale to już nie było w dealu, panie Ewronie.
Gruba mruwa, słuchaj.
No, to już niczyja wina.
Co ty robisz? No, odrzuci...
Spadłaś z wysokości.
Przepraszam, zdjęła seta i odrzuciłem ją i spadła i się zabiła. To nie była część umowy. Oczywiście możemy oddać rzeczy jak najbardziej, przepraszam. Nie przewidziałem, że ona po prostu dednie tutaj.
<laughs> Ten, co zrobił.
Gruba mruwa, no nie możesz tak tutaj zrzucać seta, jak ja cię zrzucam. To jest celowe po prostu nabicie się na śmierć. Już oddaję, oczywiście.
Daj mi to.
Siup, netherite'y, oczywiście oddaję.
Jakie enchanty miał Ewron?
Yy...
Jakie enchanty były?
Kurde, już nie zauważyłem.
Oj, oj,
Łuk Power dwa, nie wiem czy twój. Reszta to jakieś śmieci, nie wiem, które były twoje.
Daj mi mieczol!
Miecza nie mam.
Jak to nie? Kto mi zabrał miecz?
Nie mam miecza.
Jaki miecz?
Oddałem wszystko.
Neterytowy?
T N T, a to może moje.
Proszę się
E, Nikola, Nikola, gdzie jesteś?
No właśnie, Wyrzucaj.
Kiślu, wiecie z tym mieczem!
Ale Rafał miał swój.
A to jest mój akurat. Ja mam swój. Nazw Mogę ci pokazać, że się nazwał.
No, Kiślu miał, Kiślu miał,
Patrz.
Dobra, dobra.
Kiślu miał.
Bardzo niemiło, Diables, bardzo.
No dobrze, anyways.
Przecież zacząłeś się bić.
Chodź, Nikola, chodź, chodź, chodź.
Tak?
My uciekamy, Nikola, chodź.
A to sorry.
No dobra, no to nic, załatwione i
To dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
proszę.
Mam nadzieję, że jest mniej więcej pokojowo.
razem, no.
Szkody.
Nie ma problemu, Kubuś, nie ma problemu.
No.
Trzymajcie się w takim razie.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Pa.
Pa.
Pa, pa.